Siemano, jesteśmy dzisiaj na rybach, sobie na takim stawiku karasiowym z kolegami. No i będziemy mówić, jak jakaś rybka wpadnie, to wam pokażę. Co?
Siedzi, ma chyba.
Siedzi?
No? Nie. Jeszcze ten bierze.
Jaki debil!
Co tam jest? Urządzę. I oni no to
Wyrażaj się.
Grzeczny tam szczuru. Jak to nazwać?
No wiata.
O, jest. Malutkie.
Nie.
Masz fartę i tak.
No wiem, zaraz po nią pójdę.
Samą wiatr zawodowy, to będzie tak.
Nie, ja se pójdę po to tylko... Ja se zaraz po to pójdę. Było branie, poczułem. Ale jak mi zassało, ty. Poczułem to.
U mnie to są takie od razu są, albo są takie ogromne.
Ja. Mam branie.
Ja też mam chyba branie. No.
Nie masz. Już jest. Nie, kurde. No. Ja wiem, no tam właśnie... Ale już miałem branie, kurde.
Idę zobaczyć, bo teraz nie ma co nie ma
Ja już myślałem, że będzie ryba, co nie? Bo już miałem takie branie. Co jest? Jaki kamień, chłopie? Patrz, jaki kamień. Ja, o branie mam. Tylko mnie raz. Ja teraz tego nie zmarnować. O, zanurza się. Patrz, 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 patrz. Ale fajnie, fajne było branie, fajne było branie.
Kurde, już jest super. Mnie tam piłem tych.
Ja wiem, zmniejszy na najmniejszy. Cicho. No.
Kurde, one tylko 5 sekund.
No teraz ja mam branie, wy.
Już nawet nie będę widział, kiedy mam branie. Patrz, co te ryby mi robią ze sławikiem.
O, siedzi. O, ładna. No nie, puściła, była ładna.
On ta wędka się mega fajnie gnie.
No.
Się podoba to.
Trzeba było sobie kupić.
No nie wiem, myślałem, że jak za 59 to będzie taki ten.
No to ogólnie, no tak samo, no to ty na promocji po prostu. Łe! O nogę zahaczyłem.
Ej, patrz, już mam branie.
No wow, tam masz często branie. Ładnie, ładnie ci chodzi. Łe! No kurde! Ale dobra.
Ja.
Nie no, a ja miałem już dwa brania i ja miałem przez chwilę.
Kurczę, jaki ładny czarny.
Nie idź tam!
Rudy, mogę pokazać? Czy mam ją zamazać potem?
Nie, mi to nie przeszkadza problemu.
Dobra, no pokaż.
Ładne chce być.
No ładna, ładna. Nie wiem, tam jest słoik.
<laughs>
Co za debil, podpłynął w drugą stronę.
O ile zakład, że zaraz jajo przyjdzie?
Kurde! Ale spokojnie! Co za pet? Ej, ale tak szczerze? To to jest fajne, jak się stoi. No. Siemano, jesteśmy dzisiaj na rybach, sobie na takim stawiku karasiowym z kolegami. No i będziemy mówić, jak jakaś rybka wpadnie, to wam pokażę.
Weź już.
Pokaż.
Największa.
Pokaż. O kurde.
Największa.
Pokaż ją. Ale ładna.
No.
No.
A największa nie będzie. Ona jest taka 28, 29.
No ładna.
Czekaj, gdzie to jest? Tu na środku?
Tak, to jest zdjęcie. Ale pan sobie selfie robi.
Dobra.
O, to ja nie wiem jak.
Daj.
Dobra. Pokaż ją tak tu.
Czekaj ty.
Czekaj, pokaż mi. O no.
No ładna. Ale weź nie rzucaj ją tak wodą.
Fajna, fajna.
Czekaj, Rudy jeszcze.
Pójdź od tam. Zejdź z nią, bo ona jest duża. No, ja też takie łowiłem.
Weź mi zrobić
No to jest to, co mieliśmy.
Pokaż go.
zdjęcie, weź mój telefon.
Go chyba każdy miał już.
Pokaż go.
No to jest...
Pokaż go.
W
Go chyba każdy
Weź mój
sumie tu innych
miał.
telefon.
nie masz.
Chodź po
Masz tylko
Dobra.
telefon.
złote i ten.
Nie, ja...
Srebrzyste też są. Tam jest taki ładny czarny.
Białego.
Więcej jest sztuk. Wypuszczaj jej, chcę ją pokazać. No ja to jak to zamarzę. Ona spokojnie, ja mogę zamazać. Ale ładna, no. Wypuść ją.
Jo. Żeby...
No, ma ładniejszą, no ale mniejszą.
Nie rzucaj ją.
Popłynęła sobie. Ładna, ładna rybka, no. Aj.
Kurde, to masz tak troszkę.
<laughs>
Weźcie te rybki. Ustawiajcie, żeby panu zrobić zdjęcie.
Nic mu nie będziemy robić.
Opie, najlepszą miejscówkę.
Co?
No w sensie mam dużo tych największych.
Co? My największą, ja ją chyba największą zrobiłem. On zrobił 36 cm.
Nie, ale ty chyba większą
Nie.
Tak.
zrobisz.
31, no ja.
Aha.
Chyba nikt większy potem nie złowi.
A ja tu złowiłem pierwszą największą.
No, na jakiś hak ogromny na sandacza.
No.
Tak, będzie widać.
Mogę. Ej, no co jest? O, patrz, jakie rybki tam sobie pływają normalnie. Spławiczek. Czekaj, dobra. To nara, będziemy iść, siemanko.
Nie.